Jak dobrze wstać, skoro świt, nie? Cześć, witam Was. Dzisiejszy poranek będzie w górach Wicklow. Mamy troszeczkę zimno, czyste niebo, a nie spodziewam się więc żadnych kolorów na niebie, jednak obstawiam jeden kadr, który mam w planie. Będzie to takie suche drzewo i chcę złapać po prostu słońce między nim. Jak się uda zrobić gwiazdkę. I chciałbym tak to wycelować. Czy się uda? Przekonamy się. Jest na to szansa. Troszeczkę śniegu popadało, możecie sami zauważyć. Pewnie tam, jeszcze tak widzicie, jest biało. Ale tutaj, gdzie jestem, nie spodziewam się, żeby jakieś resztki z niego były. Zobaczymy. Moje miejsce docelowe jest po drugiej stronie rzeki, właśnie tam. Czy się uda ją przejść? Jak jest głęboka? Nie wiem. Zobaczymy. Poziom wody troszkę wyższy niż oczekiwałem. Więc zobaczmy, żebym się nie utopił za bardzo. Ale chyba się tutaj nie da przejść. Muszę poszukać płytszego miejsca. No to robię drugie podejście w innym miejscu. Wygląda trochę lepiej, ale tu mam dosyć głębiej.
Nie, tutaj też się nie da. Wiecie co? Znalazłem taką kładkę. Może uda się przejść suchą stopą. Kładka jest <laughs> mokra i nie chciałbym ryzykować zrobieniem sobie krzywdy i utknięcia tutaj. Zobaczymy dalej, trzeba szukać. Poziom jest znacznie wyższy niż był, bo przez ostatnie 2 dni dosyć mocno padało. Dlatego nie idzie przejść. A tu już mam problem, bo jest głębiej i silniejszy prąd. Pytanie, jak wrócę. To też jest dobry. Ale o to będę się martwił później. Teraz czas na zdjęcie. Moje drzewo gdzieś tam powinno być. I mam nadzieję, że będzie, bo przez wiatry jakieś mogło zostać również zniszczone. I nic z tego mogłoby nie wyjść. Z tego mojego planu oczywiście. Już widzę mój cel. To jest właśnie to drzewo tutaj suche. A teraz będę musiał poszukać odpowiednio, z której strony będzie słońce. I tak między konarami chciałbym złapać ten promyk. Zobaczymy, czy się uda. Już tutaj byłem w tym miejscu parę razy. I udało mi się za każdym razem coś ciekawego przywieźć. Mam nadzieję, że tak będzie tym razem, że to się spełni, to co sobie założyłem. Chociaż w tej chwili nawet patrząc, takie chmury, które są z tyłu, one mogą zawsze wszystko pokrzyżować.
Co poradzić? Trzeba będzie celować jeszcze raz, żeby przyjechać. Aczkolwiek to już taki ostatni podryk, powiem, że z tej strony jest światło. Tak muszę poczekać, żeby za tej góry wyszło, za tych drzew to światło. No ale zobaczymy, będzie trochę ostre. Mam nadzieję, że się uda to wszystko opanować. W tej chwili patrzę mniej więcej na aplikację, gdzie będzie słońce, o której godzinie mogłoby być. 8:40 pojawi się pomiędzy tym dolnym tutaj rozgałęzieniem mniej więcej. Więc mogę sobie dopasować mniej więcej światło, jak będzie szło i z którego miejsca, więc muszę szukać jeszcze kadru. Więc lepiej jakbym się trochę oddalił. Już mniej więcej znalazłem kadr. Niestety na szerokim kącie. Kąt podania światła nie będzie taki, jakbym sobie chciał w kadrze ułożyć, ponieważ muszę podejść znacznie bliżej. A jeżeli chcę znowu uchwycić tam pomiędzy tym pierwszym rozgałęzieniem światło, to znowu muszę stanąć dosyć daleko. Mam tutaj 20 mm obiektyw i telezooma, więc tak naprawdę nie wziąłem pośrednich między tymi obiektywów i teraz muszę próbować. Więc mam założony obiektyw telezooma mam i w tej chwili mniej więcej ogniskowa 80 mm, próbuję coś złapać. Już mam kadr przygotowany. Mniej więcej to wygląda tak, żeby Wam pokazać. Tym patykiem na razie się nie przejmuję, ja go sobie później usunę. Niestety no jest w kadrze, więc nie ma na to wyjścia, a muszę na wprost celować, żebym miał to światło gdzieś tutaj, więc musiałem zniżyć perspektywę, abym mógł światło chociaż gdzieś tu złapać, gdzieś na krawędziach, więc jak ono tylko będzie wychodzić zza drzew, to od razu będę łapał to, co chcę. I miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, że to się uda.
Sprawdziłem sobie ponownie położenie światła i przyznam, musiałem przesunąć się troszeczkę w lewo, ponieważ moje słońce by schodziło z prawej strony drzewa, więc musiałem się przesunąć troszeczkę w lewo, żebym to jeszcze gdzieś przy drzewie złapał ewentualnie. Jeszcze będę w lewo uciekał. Wiadomo, jak to jest z dokładnością takich urządzeń, ale no mniej więcej mam gdzie się mogę tego światła spodziewać. Naprawdę to się nie spodziewałem nawet, że może być tak ciężko sfotografować to, więc może będę musiał wrócić. Jeszcze jutro są dobre warunki na zrobienie tego. Dzisiaj to ocenię i zobaczę, jak to wyjdzie. Mógłbym wrócić no gdzieś tak 35 mm i wtedy podejść bliżej tego drzewa. Ewentualnie jeszcze zobaczę też, zrobię ten kadr tutaj z tym słońcem i następnie będę szybko się przemieszczał, zmienię sobie obiektyw na szerokokątny i będę próbował jeszcze z bliska złapać to drzewo, żeby bliżej niego podejść i wtedy na szerokim kącie złapać, aczkolwiek tutaj też są te drzewa po bokach, tego się nie da usunąć, więc one będą mi w kadr wchodziły. Mogą też przeszkadzać. No, jak nie spróbujemy, to się nie przekonamy przecież, nie? Jak dobrze wstać, skoro świt, nie? <laughs> Podziwiać takie piękne poranki, to jest zawsze coś fajnego. Później dużo mamy energii na cały tydzień.